Mówisz serio?
Przysięgam na wszystko, że wypełnię każdy twój rozkaz. A ty?
Zgoda. Przysięgam na wszystko, że wypełnię każdy twój rozkaz. Pożałujesz kiedyś tej przysięgi.
Widzisz tego faceta? Z kwiatami.
Mhm.
Mm. Pocałujesz go w rękę i zabierzesz mu kwiaty.
Oj nie. Złapie mnie i zaprowadzi na policję. Proszę cię, wymyśl coś innego.
Rozkaz.
Świnia. Jesteś podła. O Jezu, jakie cudne. Życie bym oddała.
Mówisz, że ładne?
Gdybym miała te kwiaty, to zaniosłabym mojej siostrze do szpitala. Ona jest cała poparzona i nie wiadomo, czy przeżyje.
A czym się poparzyła?
Wrzątkiem, a do tego zapaliła od gazu. Proszę pana, niech mi pan da te kwiatki.
Widziałem ładniejsze, powiem ci gdzie.
Ale ja nie mam pieniędzy.
Dobra. Dam ci.
O nie, ja chcę te kwiatki. Coś mi mówi, że jak Kasia dostanie te kwiatki, to wyzdrowieje. Nie ma pan litości nad biedną, poparzoną dziewczynką?
Nie, to nie. Odejdź ode mnie, bo cię kopnę.
Jeśli natychmiast nie dostanę tych kwiatów, to powiem pana narzeczonej, że zrobiłeś mi dziecko.
Won, gówniaro, bo zrobię ci coś strasznego.
Kocham cię, kocham cię, jestem w ciąży, kocham cię.
Ma. Spływaj stąd.
No, no, grzecznie, dziękuję bardzo.
Jakie cudne. Tak właśnie należy postępować z facetami. Jesteś aniołem.
Tutaj.
Co tutaj?
Będziesz klęczała całe pół godziny z rękami w górze i nie wolno ci siąść na piętach.
Majeczko, proszę cię, dam ci wszystko, co zechcesz, dam ci sto dolarów, ale proszę cię, odwołaj to. Nie dziś, proszę, zrobię to jutro.
Klękaj. To rozkaz.
Nie tak wysoko.
Właśnie, że tak.
Pokaż mi zegarek.
Jest pół do piątej. Masz klęczeć do piątej.
Fuj, jak tu śmierdzi.
Więc pa, kochanie, zostawiam cię.
Nie myślałam, że jesteś taka wstrętna.
Jeszcze wielu rzeczy o mnie nie wiesz.
Muchy! Mogę je odgonić?
Nie wolno.
Siadają mi na nos, przyjdź i odgoń je!
Nie chce mi się.
Świnia, nienawidzę cię! Długo jeszcze?
Dwadzieścia trzy minuty. Ślicznie wyglądasz.
Odpierdol się.
Dlaczego tak brzydko się wyrażasz?
Świnia, chamica, kretynka, nienawidzę cię.
Moja biedna, jak mi ciebie żal.
Już nie mogę. Chyba zaraz zemdleję.
Wytrzymasz.
Proszę cię, zwolnij mnie z tego rozkazu.
Moja malutka, moja biedna, nieszczęśliwa Ewunia. Lepiej mi dziękuj, że kazałam ci klęczeć tylko pół godziny. Masz! Oko za oko, ślina za ślinę.
Majeczko, proszę cię. Pomóż mi, zrób coś.
Co mam zrobić?
Trzymaj mi trochę ręce.
Nie chce mi się wyjąć rąk z kieszeni.
Nie wytrzymam.
To złamiesz przysięgę i będzie koniec z naszą przyjaźnią. I już nigdy się nie zemścisz.
Zobaczysz. Zemszczę się.
Wiem, kochanie, wiem. Żebyś wiedziała, że mam litość nad zwierzętami. Podziękuj mi.
Gówno!
Oj, bo zaraz zdejmę.
Nie, dziękuję bardzo. Ile?
Siedem.
Nie dam rady.
Wytrzymaj, kochanie. Starczy. Muszę się nacieszyć twoją męką. Została tylko jedna minuta.
Jesteś wiedźmą.
Muszę skosztować twoich łez. Już. Moje bielactwo. Już teraz wiem, jaka jestem naprawdę. Nie idę do zawodówki.
Będę zdawać do liceum.
Ty?
Tak. Mam już wszystkie pytania egzaminacyjne i odpowiedzi też. Po maturze pójdę na studia. Najlepiej na filozofię. Bogaci faceci to okropne snoby. Oni nie żenią się z krawcowymi. Taki bogacz potrzebuje żony pięknej i wykształconej. Z językami. Mamo, świat dzieli się na dwie nierówne części. Bogaci inteligentni pomagają sobie i trzymają się ze sobą, bo jest ich mało. A miliony głupich biedaków gryzą się i kłócą między sobą. I nie będzie inaczej, bo coraz więcej jest ludzi na świecie, a coraz mniej do podzielenia. Wiesz, coś ci powiem. Nie warto być uczciwą.
Co ty wygadujesz?
Nie patrz tak na mnie. Spójrz na siebie. To ty byłaś śliczna i szczupła. Pamiętasz, jak wszyscy się za tobą oglądali? Co się stało z tamtą dziewczyną? Gdzie ona teraz jest? Żyje się raz. Kiedy się rodzisz, wraz z tobą rodzi się świat. Istnieje tylko dla ciebie. Nie pozwolę nikomu żyć moim kosztem.
Marysiu, ty nie musisz żyć tak jak ja. Ale...
Nie płacz. Słyszysz? Nie płacz. Lepiej podziękuj Bogu, że twoja córka wie to wszystko, mając piętnaście lat, czego ty nie dowiedziałaś się nigdy. Zobaczysz, zabiorę Zenusia do Szwajcarii. Jeszcze będzie widział. Kupię wam dom na wsi. Nie bój się. Kocham was. Nie skrzywdzę.
Maryśka, Maryśka. List do ciebie przyszedł. Ekspres, ale miejscowy.
Daj.
Moja najdroższa kochana Minko, jeśli potrafisz, mi nigdy za nikim nie tęskniłam tak jak za tobą. Błagam cię, przyjdź do mnie. Ale Karolina nie chce mi mnie wypuścić z łóżka, bo jestem jeszcze chora i dlatego nie mogę sama do ciebie przyjść. Byłam bardzo nieszczęśliwa i może dlatego tak się stało między nami. Ja, ale nie możesz mi przebaczyć, chociaż tak bardzo chcę zobaczyć twoją najdroższą buźkę. Tęsknię za tobą i czekam na ciebie przez cały czas. Katarzyna. Postscriptum, proszę przyjdź.
Kiedy go dostałaś?
Przedwczoraj.
Ale nie poszłaś do niej, prawda?
Nie.
Jeśli potrafisz mi przebaczyć. Co ona ci takiego zrobiła, że tak błaga o przebaczenie?
Nic mi nie zrobiła. Po prostu wyprowadziła mnie na ludzi. Razem mnie wyprowadziłyście.
Nie rozumiem.